Siemano, z tej strony Radio, jesteśmy w Crossoucie, nowe autko, nowe przygody, nowe części i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, zainwestowałem w dwa działa 20 mm plus gąsienice założone na kółkach, które naprawdę są zajebiste. Oprócz tego cały pojazd jest obudowanym kamazem, ale żeby wam przedstawić mniej więcej, jak to wygląda, bo mówicie, żeby zawsze budować na odcinku, to po prostu rozłożę go na części pierwsze, żebyście zobaczyli, jak to jest zbudowane. Dobra, tak więc zacznijmy od boku. No, po boku jest po prostu blacha falista, no bo no wiecie, minimum obrony. Z tyłu to po prostu dupa od wana, duże nadkole, oczywiście generator i radyjko. Taki bajer. Z przodu wygląda sprawa trochę inaczej. Zdejmiemy boczek. Jest to podwójna podstawa, ale zaraz wam pokażę. Światełka tam mniejsza. Pod pługiem znajduje się zderzak i kawałki blachy. Pod kawałkami blachy znowu znajduje się blacha. Pod tymi slopami, czyli tymi trójkątami dziwnymi z metalu, znajduje się podstawa działek. Pod działkami znajduje się jeszcze znowu od cholery blachy. Pod od cholery blachy znajdują się rury, a tam już tylko rama. Tak to mniej więcej się przedstawia. Wrócimy, załadujemy. No. Według mnie autko jest cacy. I zresztą pokażę wam to w bitwie. Polecimy najpierw o rajda, <clears throat> żeby wam jakoś to przedstawić ładnie. Dajesz, dajesz rękę gadżeta. Coś długo się ładuje. A, zaraz będę miał 14 level, nie pamiętam, co jest na 14 levelu. Z tego, co widzę, to nic ciekawego. Dopiero od 15 jakieś fajne rzeczy. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Czekam i czekam. Dobra, po prostu polecimy jedną misję, czy bitwę PvP. Oczywiście będzie przejebane, bo już mam tyle punktów aktualnie, że rzuci mnie po prostu na jeszcze wyższe tiery. Niech się w ogóle mnie rzuci, bo coś widzę, że tak jakoś dziwnie. O, rzuciło.
Niestety bida będzie. Będę miał pewnie mało punkcików w stosunku do reszty. O, akurat dużo punkcików w stosunku do reszty. Nice. Najwięcej w zasadzie ze wszystkich. Nice. Jeśli nie dostanę strzałów z rakiet, to będzie dobrze. Oczywiście tych sterowanych. Dalej, dalej. Skrętność jest zajebista tego Bajera. Huhuhu. I co jeszcze? Po co się napierdalać? Tu nic na razie z tego nie wychodzi. No i uciekł. Gdzie oni są? Dobra, co ja będę się z tą trzymał? Oberwę to oberwę. O! Fuu, blisko było. Nie jest szybki, ale jest bardzo zwrotny, a to jest plusik. To spory plusik. No i gdzie oni? Nikogo nie widzę. Jest porówno mniej więcej. No, koleś z rakiety Kyma leci. Dosyć znany projekt, obudowany w cały rurkami, mocny silniczek i rakiety. Ale powolne, bo zwyczajnie mi nie stać na mocny silnik. No chodź tu. No w mordę kopane, wracajcie do tego. Do bazy. No, pokażę wam, jaki to jest zwrotny pojazd. Running in the 90s. No i fajnie, pozdro 600.
Gówno zagrałem, pewnie jakiś jak z dupy. A jakże? Uuu, Electronics. No cóż, może w kolejnej bitwie będzie lepiej. Oby. Ktoś wbił z wyższym ode mnie poziomem? Na razie nie. O dziwo tylko po jednym jest bocie, więc coraz więcej ludzi gra. Kumpel dostał już wczoraj, czy przedwczoraj, chyba przedwczoraj, Zapro, więc możecie sprawdzić maila. Jak jedna osoba dostała z Polski Zapro, to jest spora szansa, że więcej też. Dalej, dalej. Ktoś chyba nie trafił z rakietek. Tak mi przykro. No, tak mi przykro. Dlaczego mój do mnie strzela? O, ktoś tam jedzie. Może być ciekawie. Polecam. No wracaj tu. Nice. Oberwałem w dupę, co urwało mi kółka, ale jest nieźle, znowu elektronikę dostaję. Nie wiem nawet, co za to można kupić, za ile sprzedać.
Piszą, że są najdroższe niż kiedykolwiek wcześniej. Pewnie tylko takie lekkie story z itema, no ale co tam. Uuu. Tylko jeden bot jest po drugiej stronie. Nice. Uuu, no to zrobił typ. Kabina mu się rozsypała w piach i jest na jeden strzał. Lusia. Tak, ognia i dymu nikt nie zauważy. Ma rację. No dobra, pomogę mu. Jak ma zginąć, to chociaż niech zginie obok mnie. Stupid malaka. Ups. Oj, dupa. What the fuck? Dobra, nasi przejmują bazę wrogów. Nie, przejmujcie z powrotem. Nie dajcie się ubijać. No, fajny, fajny design. Jej, wygrana. Prawie. No bez jaj! Ja pierdolę. Okej, no, <laughs> zdarza się. Nie mówię, że nie. Tam, tam. Powinna być muzyczka z WOTA, z przegranej bitwy. Czy jakoś tak, jakoś to leciało. To się nazywało coś tam, coś tam Death Crow? Na pewno coś tam z krukiem było po angielsku. No, kolejne. Lega YouTube. Kolega YouTube. To nie jest dobry design.
What? Dobra, polećmy jeszcze bitwę na tym. Polećmy jeszcze rajda, zobaczmy w ogóle, ile kosztuje. Ile kosztuje elektronika. Za 10 każą sobie płacić biedne pieniądze. No faktycznie, kurwa, drogie. Już więcej płacą za drut. Really? Dobra, nie wnikam. No polecimy jeszcze rajda. Albo dobra, jeszcze jedną misję, tylko tym razem na coś ciekawego, na przykład Get the Cannon. Kanony też są w cenie, radyjka też są w cenie. Tam, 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 tam. Wow, koleś ma 6400 punktów. Power score'a, no to kurwa grubo. Ten z minigunem w ogóle. No pozdro 600. No, czyli są tu jakieś chamy. To fajnie. Do bazy. Kolega z tymi dwoma działami 100 mm do bazy, już. Jechać, nie marudzić. Top kek. Ale drifty. Iha! No to se podriftowałem. Tak, dwa działka obrotowe, polecam. <laughs> Okej. Co ja obejrzałem?
Dobra, wolę polecić ostatniego rajda i żeby wam pokazać, jak to się spisuje na rajdach. Bardziej tych extreme version, że tak powiem. Okej. Okej. No, pozdro, koleś wbił mając 2891 punktów. Ale kto wie, może jest lepszy ode mnie. To jest, nie wiem, lepszy design, czy po prostu lepszy gracz. <clears throat> Come on. What? Co to tam jedzie? A cóż to, a cóż to? Nie. Trochę mi urwał tego i owego. Trzymam go! <laughs> Tie. Został ostatni boss. Urwali mi rurę wydechową, chamy.
No napieprzać im tym. A co tam pomogę im, kurde. Niech chociaż wygrają. Jesteś, chamie. Co tam? Jeszcze raz. Chyba że nie zdążę. Jej! Pomogłem. Really? No faktycznie, kurwa, opłacało się, że chuj. <laughs> No ale było fajnie chociaż. No. Tak więc to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pomyślcie, co można by zbudować z tych gąsienic i z tych fajnych działek. No. Dzięki. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!